Witajcie. Czy wiedzieliście, że jest taki superbohater, który nie nosi peleryny, ale za to włada magią słów? Tak, mowa o Bogumile Witalisie Andrzejewskim, polskim czarodzieju od języków, który zamiast różdżki używał długopisu. Przygarnijcie kubek ulubionej kawy, bo zabieram was w podróż do świata, gdzie alfabet staje się supermocą. Bogumił Andrzejewski to gość, który postanowił, że jeden język to dla niego za mało. Nie tylko opanował somalijski, tak jakby od urodzenia rozmawiał z piratami z Somalii, ale również zdecydował się na to, aby światu pokazać, jak niesamowita jest somalijska kultura i literatura. Jego imprezy? Międzynarodowe konferencje. Jego ulubione drinki? Zapewne herbatki ziołowe podczas nocnych sesji tłumaczeniowych. Wyobraźcie sobie, że Andrzejewski był tak dobry w swoim fachu, że somalijscy poeci zaczęli go traktować jak jednego z nich. Czy to nie jest jak supermoc? Przeniknął do świata, który był zamknięty dla obcych, a potem bam! Nagle literatura somalijska staje się dostępna dla ciekawskich umysłów na całym świecie. Jego życie było jak film akcji. Od katedr uniwersyteckich przez pustynię Afryki aż do po sale wykładowe w Londynie. Andrzejewski nie potrzebował Instagrama, aby podróżować. Jego badania były jak paszport do przygody. A teraz najlepsze. Andrzejewski, mimo swojej akademickiej powagi, miał też lekkie pióro. Potrafił żartować z samego siebie, twierdząc, że język somalijski jest tak piękny, że nawet listy do urzędu skarbowego brzmią w nim jak poezja. Czyż to nie dowód na to, że humor to też element wielkiej nauki? Podsumowując, pamiętajcie, nie każdy bohater nosi pelerynę. Niektórzy, jak nasz Bogumił Andrzejewski, wyposażeni są w potęgę słowa i nieposkromioną ciekawość świata. I tak, moi drodzy, podsumowując, w świecie, gdzie każdy może być superbohaterem, Bogumił pokazał, że największą mocą jest wiedza i pasja. Kto wie, może któregoś dnia to właśnie wy odkryjecie kolejny językowy świat do zdobycia. Do zobaczenia w kolejnych podróżach po świecie nauki i sztuki. Podobało się? Obserwuj po więcej.